No i cześć, witajcie, dzień dobry, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy, a my widzimy się w kolejny poniedziałek o godzinie osiemnastej. Dzisiejszy poniedziałek jest szczególny, szczególny w tym roku, bo jutro mamy Wigilię. Więc jak chcecie posłuchać moich życzeń na koniec tego odcinka, to zapraszam na koniec odcinka, ale przed tym muszę was poinformować o bardzo ważnej rzeczy, naprawdę bardzo ważnej rzeczy. Ta transmisja jest płatna. Naprawdę. Wystarczy dać łapkę w górę. No i jak już to zrobiliście, to możecie oglądać dalej. Pozdrawiam ekipę W K serdecznie. Zainspirowaliście mnie do tego. Nieważne, zacznijmy ten odcinek, bo nie ma czasu, bo pewnie robisz pierogi. Ja też zaraz będę szedł. Planujesz zmianę twojego dwadzieścia cztery siedemdziesiąt na przykład na Tamrona dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć f dwa osiem albo na jakieś jasne stałki? W aktualnym momencie nie, nie czuję takiej potrzeby, w sensie miałem tego Tamrona w moich ręcach. Przepraszam, ten odcinek może być dzisiaj troszeczkę prymitywny, więc musicie wybaczyć. Niemniej jednak nie czuję takiej potrzeby, chociaż miałem tego Tamrona, pobawiłem się nim trochę, autofokus działa mniej więcej na bardzo podobnym poziomie co moja sonówka, w sensie dwadzieścia cztery siedemdziesiąt f cztery, ta z tej wersji Zeissowej. Na razie mi te F cztery wystarcza, chociaż oczywiście nie ukrywam, że fajnie by było mieć coś jaśniejszego i myślę, że w przyszłym roku będę gdzieś szedł w stronę raczej stałek, stałoogniskowych obiektywów, być może właśnie pięćdziesiątkę jakąś bym sobie nabył, nie taką, o której myślicie, albo której na przykład teraz przy której siedzicie, tylko jakąś pięćdziesiątkę w formie obiektywu, więc być może coś takiego mi się uda zdobyć. Niemniej jednak ten Tamron to jest solidny obiektyw i przede wszystkim na pewno gdybym teraz miał wybierać, czy wziąłbym sonówkę, czy Tamrona, to po tym jak sobie go pomacałem, a ja sobie lubię pomacać, no to wziąłbym zdecydowanie tego Tamrona, bo nie ma sensu przepłacać w stosunku, w stosunku do sonówki. Nie ma sensu. Czy warto iść na studia reżyserskie, czy lepiej działać samemu? No i to jest, słuchajcie, pytanie rzeka. Pytanie rzeka przede wszystkim dlatego, bo co człowiek to zupełnie inna historia. Znam ludzi, którzy poszli na studia i faktycznie w ich przypadku to była świetna decyzja, rewelacyjna decyzja. Nie wiem, mogę tutaj podać przykład, mam nadzieję, że nie obrazi się, czyli Michał z Jelenich Jaj. Myślę, że to w jego przypadku była rewelacyjna decyzja. W jego przypadku to mu coś dało. Są ludzie, którzy natomiast pójdą na studia i okaże się, że zmarnują pięć lat, bo po prostu nie będzie to jakby dla nich. Są też ludzie, którzy na przykład e, świetnie poradzą sobie sami. Ja na przykład myślę, że jestem takim żywym, chodzącym przykładem. <laughs> Jestem niezły, nie? Wiadomo. Czyli najnormalniej na świecie działam sobie już od kilku lat samotności. Kiedyś może myślałem o studiach, wiecie, to jest taka forma, jak jesteś w technikum, w liceum, no to myślisz sobie, wow, albo poszedł na studia, nie? Uuu.
No ale później się okazuje, że wcale tych studiów nie potrzebujesz. Ja jestem takim przykładem, że w zasadzie o, na studia nie musiałem iść i doskonale sobie daję radę sam. No i ja jakby poszedłem tą drogą, więc to jest bardzo ciężka decyzja. Niemniej jednak zawsze myślę, że początek powinien być ten sam, czyli zacznij robić jak najwcześniej coś i później jak się potoczy, to tak się potoczy. Myślę, że każda droga jest fantastyczna. Każda droga okaże się fantastyczna na samym końcu. Znaczy nie tam na samym końcu, że będziesz w grobie na przykład, no i sobie powiesz, o fajnie, fajnie, dobrze, że tak się stało, tylko po prostu w pewnym momencie zauważysz, że o fajnie, że tak zrobiłem, bo tak ci serce podpowie. Tak powiem. Robisz czasem filmy świąteczne, na przykład z Wigilii. No słuchajcie, jeżeli się uda, to będzie film z okazji hashtag święta. Z okazji hashtag święta, które teraz jeszcze mają miejsce. Jeżeli to oglądasz na przykład już po świętach, w ogóle nie wiem, na przykład no nie wiem, ale po prostu po świętach to już nie ma tego hashtagu. Wszystkie informacje o hashtagach zawsze znajdziesz na bieżąco na grupie. Zapraszam, link w opisie. Yy, więc jakby to będzie taki tematyczny film z, współtworzony z Olą. Ale czy się uda, to wszystko zobaczymy, bo różnie z tym wszystkim bywa. Trochę to jest takie ogólne pytanie, ale generalnie stworzyłem teledysk do kolendy kiedyś. Nie był to najlepszy teledysk, nie był to najlepszy klimat, który spotkałem podczas robienia teledysków, ale było to na pewno dobre doświadczenie, fajne doświadczenie. Teraz ostatnio też kręciłem coś takiego, jakieś ubieranie choinki na potrzeby wideo marketingowe dla mojego... Kurwa, dla kogo mojego? Dla mojego kon, kon, nie konkubiny, kurwa, tylko dla mojego... Dla mojego klienta, no i tam musiałem takie rzeczy zrobić, więc myślę, że spoko. W sensie nic do tego nie mam. Jest to coś ciekawego, w końcu robimy to raz w roku. Inne rzeczy też czasem robimy raz w roku. Puszczamy fajerwerki na przykład. Opowiedz coś o nowych LEDach, jakieś pierwsze wrażenia i szybkie pokazanie. Pokazywać ich, słuchajcie, nie będę, bo nikt nie zapłacił. A proponowałem im, że mogę je tu pokazać. No ale nie, nie chcą, nie stać ich na takie usługi jak tutaj, no to nie będę tego robił. Niemniej jednak posiadam film, dwa LEDy firmy Razor, Razor, Razer, Razer. Kilka ich takich funkcjonalności pokazuję na moim Instastory, które wyskakuje tutaj pode mną. Zapraszam serdecznie. I co mogę wam powiedzieć? No LEDy, tak jak widzicie teraz, świecą, świecą dobrym światłem, są one full R G B i są bardzo drogie, ale bardzo dobrze świecą. Wy możecie stwierdzić, więc proszę o komentarze, czy ładnie świecą. Proszę bardzo, piszemy elegancko. Już teraz w komentarzach. Ja się zatrzymam tutaj na chwilę. Taką minę strzelę, że się fochłem. O, dziękuję za komentarz. Jakie plany z Miatą? Jeżeli nie wiecie, co to jest Miata, to to jest, tak nazywamy, pochodzi to z Ameryki ta nazwa, pewnego samochodu, fantastycznego samochodu, czyli Mazda M X pięć, którą, no właśnie, już nie mam jej. W sensie sprzedałem ją. I wiem, może okazać się to dla ciebie troszeczkę szokiem, ale też zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy jest na bieżąco na Instagramie, ale jest tam taka zakładka, w której jest Mazda M X pięć i tam są dużo Instastory i też jest ostatni dzień mój z Mazdą i odjazd jest jej też nagrany. Więc na razie plan z Miatą jest taki, żeby w najbliższym roku, który się zbliża, kupić nową.
Nową miatę. Prawdopodobnie N D, a na pewno N C. Czy myślałem kiedyś o zrobieniu filmu wspólnie z widzami? Każdy by wysłał maks dwadzieścia sekund filmu. Myślę, że to jest fajna sprawa, ale to jest sprawa na zupełnie inną, że tak powiem, paradę, imprezę. Nie wiem, jak to nazwać. Yy, bo w końcu chciałbym, słuchajcie, spotkać się z wami, zrobić grilla, wypić sobie elegancko. No ja co prawda nie piję tego, tego trunku, ale wy się napijecie. Ja na przykład będę wysokoprocentowe pić. Na przykład wy też może będziecie mogli, jakieś wysokie wolty tutaj będą mogły wjeżdżać. I właśnie z tej okazji wtedy będziemy robić filmy, będziemy sobie gadać, będziemy wymieniać się doświadczeniami i będzie fajnie. Zrobimy to, słuchajcie, w wakacje i jestem przekonany, że teraz w najbliższym roku się to uda. Yy, będziemy sobie nocować albo w domkach, albo na przykład pod namiotem. Albo w aucie. Albo gdziekolwiek sobie będziecie chcieli, to będziecie sobie spać i ogarniemy tak, żeby było fajnie i myślę, że wtedy ten pomysł najlepiej się nam sprawdzi i będzie voilà, voilà. To było po szwedzku tym razem. Dlaczego najnowsze filmy wlatują na YouTube'a w rozdzielczości dwadzieścia jeden dziewięć? No bo taką mam korbę. Nie wiem, jak ten film będzie wlatywał, bo teraz jest jeszcze inna korba i to zacznie się okazywać, dlaczego tak się to teraz dzieje w przyszłym roku i jak się skapniecie, zorientujecie, albo na Instastory, jak mnie oglądacie. Niemniej jednak, no dlaczego taka proporcja? Bo taką mam fazę i w przyszłym roku raczej będę szedł w tą stronę, bo dużo z was już posiada takie monitory, yy, wszystkie telefony mają już taką proporcję, znaczy wszystkie, no większość tych, które posiadacie najpewniej, więc myślę, że to jest super sprawa i ja się dobrze z tym czuję. Mi się to bardzo podoba. No i wam też musi się to spodobać. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś bardzo i nie będziecie obrażeni.
Nie będę oglądał filmu, ja filmu, ja już dwadzieścia jeden dziewięć, ja gardzę tym.
Jaki gimbal do Sony A siedem trzy? Yy, wszystkie gimbale, oprócz pewnej chińskiej marki. Jakiej to już zweryfikujesz na grupie na przykład. Podpowiem, że zaczyna się na literkę, która ma dwie kreseczki poziome i jedną pionową. Co jeśli od czterech miesięcy trenuję montaż, a stoję w miejscu pomimo, że ćwiczę? No, przede wszystkim tak, ciężko jest zweryfikować, czy po pierwsze robisz progres, bo każdy film jest zupełnie inny i myślę, że jak na cztery miesiące to nie ma co się zastanawiać nad tym, czy zrobiliśmy, czy nie zrobiliśmy progresu, tylko rób to dalej, działaj, spełniaj się tym wszystkim i myślę, że takie pierwsze jakieś chwile załamania związane z tym, czy robię, czy nie robię progresu, zostaw sobie na na przykład, nie wiem, za rok, za półtora, za dwa lata i wtedy będziesz mógł faktycznie zobaczyć, czy, czy robisz jakiś progres, czy regres. Chociaż w montażu jest to naprawdę bardzo ciężkie, bo każdy ma zupełnie inny styl i każdy film też zupełnie inaczej działa. W sensie musimy go zmontować w zupełnie inny sposób, więc ciężko jest nam to zrobić. Tutaj takie mogę dać wam ćwiczenie, Szymon, Szymon nauczyciel. Yy, zostawcie sobie materiał, jak zaczynacie, jakiś jeden i zmontujcie go. Zróbcie ten film i na przykład za dwa lata wróćcie do tego samego materiału i zmontujcie znowu ten film, nie odświeżając sobie, jak zrobiliście tamten. I zobaczycie, jak się zmieniło wasze myślenie, wasz montaż i wszystko. A najlepiej jeszcze pokażcie mamie albo tacie.
Albo tam sąsiadowi, albo sąsiadce. Sąsiadce na pewno chcecie pokazać. No to wtedy ona powie, czy lepiej zrobiłeś, czy gorzej. Że się w ogóle, te, może tu się wklei taki screen, że ja w tej koszuli
Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy.
kiedyś robiłem odcinek, ale później miałem taki problem. Nie, nie umiałem w nią wejść. Ale znowu wszedłem. I jestem szczęśliwy, że wszedłem. Twoja metoda na hejterów. Słuchajcie, z tymi hejterami, ja już w ogóle kiedyś byłem w Radomsku, nie ma tego kubka, bo on jest teraz w, no, myty jest. Tam mi chłopaki dali z takiej szkoły, serdecznie was pozdrawiam, mam nadzieję, że do was dojdzie ten materiał. To byłem w Radomsku i tam miałem taki, taką prelekcję, taki, nazwijmy to wykład, pogadankę na temat właśnie hejtu. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o hejtów, pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli robicie coś spójnie z tym serduszkiem, który wam tu bije bardzo mocno, jeżeli się jaracie czymś, co robicie, to żadna, żaden hejter, czy przysłowiowa kurwa, to ocenzurujmy, nic wam nie może powiedzieć. No bo co on ma do gadania? Skoro ty coś robisz fajnego, spełniasz się z tym, jest super, no to myślę, że nie ma co gadać. Dobra i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek taki troszeczkę świąteczny wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapa w górę, a to powinniście zrobić już wcześniej. Ja już nie przedłużam, lepcie pierogi i działajcie. Nie będę ukrywał, że też bateria mi się kończy, no ale to są święta. Święta rządzą się fantastycznymi prawami. Aha, życzenia miały być. No to życzę wam fajnych filmów, fajnych prezentów, ale nie one się liczą. Najważniejsze jest to, żebyście spędzili ten czas w gronie ludzi, których kochacie i z którymi chcecie spędzać ten czas. To jest najważniejsza kwestia. Wybaczcie wszystkie rzeczy, które gdzieś tam macie w głowie, bo kończy się rok, to jest czas podsumowań. Podsumujcie ten rok i wkroczcie w nowy rok tak na pełnej. Po prostu. Dobra, nie będę tutaj, słuchajcie, tam gadał głupot, po prostu skończmy ten odcinek, a konkretniejsze rzeczy pojawią się w podsumowaniu za tydzień, więc serdecznie was zapraszam. Miłej Wigilii jutro. Zjedźcie dużo węglowodanów, bo ja nie mogę jeść. Także pomyślcie o mnie, zjedźcie za mnie. Dobra? Dobra. Trzymajcie się. Na razie, cześć.